Testujemy filtry, część pierwsza. Kręci się. To jest pierwszy filtr. Nie pamiętam, jak się nazywa, ale jest fajny. Fajny taki. Polecam do takich fajnych muzyczków. Takie się przydadzą. Serio, serio, serio. Przechodzimy do następnego filtra. Ta głowa może się przydać do memów, po prostu memów. Może się przydać o tak, o tak, o tak. Jest fajnie, widać lepiej moje piękne włosy. Przechodzimy do następnego filtra, co? Co? Dobra. Pięć filtrów to będzie. Part 1. Dobra. Testujemy najlepsze filtry. Tak to nazwiemy. O. Dobra. Fancy Girl dla tych, co lubią robić fajne memy. Polecam. I ostatni fajny filtr. To jest oto lustro. Możesz robić takie fajne kształty, tak jak taki stworek, czy tak taki. Nie wiem, co to jest.